Chrystusa, miłość Boga Ojca i społeczność Ducha Świętego, te niechaj będą z nami wszystkimi odtąd, aż na wieki. Amen. Słowa, które dzisiaj posłużą jako podstawa rozważania, to jeden werset z drugiego listu do Koryntian, z szóstego rozdziału. Jest to werset trzeci. Posłuchajmy. Nie dajmy w niczym żadnego zgorszenia, aby służba nasza nie była zniesławiona. Wszechmogący Boże i Ojcze, przychodzimy do Ciebie dzisiaj z prośbą o to, abyś zechciał pobłogosławić zarówno słuchanie, jak i rozważanie Twojego świętego słowa. Amen. Dzisiaj niedziela diakonii, niedziela pomocy, niedziela, w której powinniśmy o pomocy opowiadać, może coś podsumowywać, może coś wyciągać jakieś wnioski. Natomiast myślę, że zgodzicie się ze mną, że to święto, w zasadzie nie niedzielę diakonii, ale święto pomocy obchodzimy już od kilkunastu dni. Dokładnie od tylu dni, odkąd za naszą wschodnią granicą padły pierwsze rakiety i wtedy świat, tak mi się wydaje, świat, który znaliśmy, runął. I nie boję się tego słowa, bo myślę, że tak jak jedenastego września, tak jak samolot, tragedia smoleńska, tak jak wybuch kowida, to są rzeczy bez bez precedensu, to są rzeczy, o których będziemy zawsze pamiętać, to są takie momenty, w których dokładnie wiemy, jak to się wydarzyło, gdzie byliśmy, co, co robiliśmy, o czym myśleliśmy. I to jest dokładnie taki moment. I to jest też niesamowite tak naprawdę, że, że odruchy serca, jakie od tego momentu, od tych momentów tak naprawdę zaczęły się pojawiać, są absolutnie przepiękne. Nawet powiedziałbym, że porażają swoim, swoim odzwierciedleniem tego, jacy tak naprawdę w moim przekonaniu są ludzie. Wiecie, nie wiem, jak potoczą się dalsze losy tej wojny. Możemy oglądać na, i w telewizji, i na internetach różne spekulacje dotyczące geopolityki, ale też i wojny, jak ona się potoczy. Myślę, że to jest jakby poza nami. Natomiast na pewno wydarzenia, jakie mają miejsce, są absolutnie wyjątkowo. Wszystko, co się dzieje, tak jak powiedziałem, jest bez precedensu, ale chciałbym, żebyśmy uzmysłowili sobie jedną rzecz. Że jeżeli świat był na drodze szybkiego ruchu, w sensie przez internet, przez wszystko, co, co się działo ostatnio, to moment, kiedy Ukraina została zajęta, część Ukrainy została zajęta przez Rosję, to tak jakby świat wjechał na autostradę tylko bez absolutnie żadnych ograniczeń. Przyspieszył co najmniej trzykrotnie.
Chcę, żebyśmy to sobie wszyscy uzmysłowili, że my teraz nie jedziemy, my nawet nie pędzimy. My pędzimy razy dziesięć. I teraz, jeżeli ktoś z was kiedyś był na autostradzie i jechał ponad przeciętną szybkością, to ma świadomość tego, że nawet najdrobniejszy ruch kierownicą może skończyć się absolutną tragedią. I teraz jest właśnie taki czas. Każde słowo, każdy najdrobniejszy gest i czyn może doprowadzić do absolutnej tragedii. I dlatego tak ważnym jest dzisiaj, zanim w ogóle cokolwiek zaczniemy robić, umiejętność wyciszenia się. I dzisiaj kościoły, zresztą widzicie, jest nas troszkę więcej niż ostatnio, czyli czujemy taką ogromną potrzebę jednak znalezienia ciszy w całej tej rzeczywistości. My musimy w tej chwili absolutnie się wyciszyć. Musimy się absolutnie skupić i poszukać troszkę innej perspektywy niż ta, którą nam proponują wszyscy wokół. Dzisiaj musimy być absolutnie skupieni i absolutnie wyciszeni, pogrążeni w modlitwie. Dlaczego? Żeby umieć wysłuchać w to, co się dzieje. Żeby umie- umiejętnie potrafili powiedzieć, albo nawet żebyśmy nie mówili za dużo. Dzisiaj każde słowo waży naprawdę bardzo dużo. I naprawdę myślę, że warto powstrzymać się od jakichkolwiek komentarzy dzisiaj. Na pewno tych oryginalnych, które w jakiś sposób poruszą pewnych ludzi, dotkną e, czułe miejsca, bo to nie jest na to czas. Modlitwa jest dlatego tak potrzebna, bo wtedy wiemy, że jeżeli mam jakiś ból, to teraz wyrażam go bezpośrednio do Boga. Natomiast uwierzcie mi, że dzisiaj każde słowo, każdy gest jest naprawdę bardzo istotny i bardzo ważny. Musimy nauczyć się modlić za Ukrainę. Modlitwa, czyli ora et labora, módl się i pracuj. Musimy umiejętnie pomagać. Ale też musimy umieć się nauczyć modlić już w tej chwili za Ukrainę, ale też i za Rosjan, którzy w Ukrainie, na Ukrainie mieszkają. Musimy też modlić się za pana, za którego, którego nie wymienię w tej chwili z imienia i nazwiska. Wiecie, ja mam takie ostatnio wrażenie, że wszyscy traktują go jak Boga. Ale kiedy sobie uzmysłowię, to nie jest Bóg. Jego życie jest tak samo jak i nasze kruche. Może skończyć się w jednym momencie.
To, że on myśli o sobie to, co sobie myśli, to jest jego sprawa. Natomiast my musimy umieć się modlić o pokój dla wszystkich krajów nadbałtyckich, dla Ukrainy, dla Rosji, bo tylko wtedy, kiedy o nich wszystkich będziemy myśleli na równym poziomie, wtedy możemy wrócić do jako takiego pokoju. Nie teraz jest czas, żeby szukać w naszym kontekście kościelnym wrogów, kto jest winny, a kto nie. Dzisiaj jest czas na to, żeby się zastanowić, czy pokój w ogóle jest możliwy. A myślę, że modlitwa to jest pierwsza rzecz, jaka może do tego doprowadzić, żeby się wyciszyć. No i w tym momencie wydaje się, że stoimy bezradnie, no bo co my możemy? Rakiety latają, ludzie przyjeżdżają, my pomoc mamy w zasadzie mocno ograniczoną. No ale czy faktycznie? Wiecie, w piątek o siedemnastej dostaliśmy pierwszą informację, znaczy pamiętacie zeszły tydzień. Mówiłem, że musimy na razie się wyciszyć, musimy się przygotować, musimy też zastanowić się, jak umiejętnie pomagać. O siedemnastej moja żona dostała informację, że jest rodzina, która szuka miejsca dla siebie. I słuchajcie, od siedemnastej do dziewiętnastej układaliśmy plan, jak to zrobić, kogo, kogo poprosić o pomoc w przygotowaniu mieszkania, jak ogłosić, że potrzebujemy bardzo konkretne rzeczy. Ja chcę przypomnieć, że mieszkanie do tej pory pełniło funkcję kancelarii wojskowej. Czyli były wszystkie moje mundury, były wszystkie moje książki, no było biuro, po prostu biuro, tak? Trzy godziny później pełnoprawne mieszkanie. Z czterema łóżkami, kompletem pościeli, pastą do zębów, wszelkimi środkami higienicznymi, podstawowym jedzeniem. Wystarczyło tylko napisać na grupie: potrzebujemy pomocy. Pralka była potrzebna, nie ma problemu. Nasza parafianka, która od lat nie chodzi do kościoła, napisała, już jest. Już jest ta pralka, prawda? Słuchajcie, nawet, to nawet nie idzie tego komentować, bo sami widzicie, do jak pięknych rzeczy nas stać, kiedy jest taka pomoc potrzebna. I tylko teraz jesteśmy jakby, jesteśmy jakby po pierwszym tym zrywie. I on dla wielu osób był naprawdę męczący. Bo żeśmy do dwunastej w nocy, praktycznie do dwunastej w nocy żeśmy pracowali, a o drugiej w nocy przyjmowaliśmy gości. W drugim mieszkaniu, które, nasze, które, które nasi parafianie udostępnili, po kilkunastu godzinach, w zasadzie po kilku dniach podróży, wie... Proszę? Po dziewięciu dniach podróży przyjechali ludzie wieczorem ze wschodniej granicy, z wschodniej granicy Ukrainy.
Ja to powtórzę, bo ludzie, którzy przyjechali do nas wczoraj, uciekali przed prawdziwymi nabojami. Chowali się po kościołach i po dziewięciu dniach znaleźli schronienie w naszej parafii. I teraz jak pomagać? To jest to pytanie, które, o którym tutaj pierwsze powiedzieliśmy. Przede wszystkim musimy umieć się wsłuchać w potrzeby. Ja wiem, że w pierwszej kolejności to chcemy jak najwięcej kupić, jak najwięcej dać. Jesteśmy gotowi pójść nawet i zapłacić za kogoś. I tu chciałbym postawić kropkę. Wycofajmy się. Trzy, cztery kroki. I zobaczmy, co ci ludzie potrzebują. Warunki tych ludzi były dokładnie takie same jak nasze. Używali tych samych telefonów, mieli komputery, mieli pięknie umeblowane mieszkania, mieli wszystko. Nie byli od nas biedniejsi. Kijów jest dużo bogatszym miastem niż Warszawa. Ale dotknęła ich wojna i potrzebują pomocy. Tak więc dzisiaj musimy cofnąć się dwa kroki i zobaczyć, co ci ludzie potrzebują. Wsłuchać się w ich potrzeby, zrozumieć, że oni są absolutnie porażeni tym, że musieli uciekać. Oni być może nawet nie wiedzą, gdzie oni się znajdują. Dziewięć dni podróży. Jedni. Inni, którzy przyjechali w piątek, przeszli granicę pieszo. I dobrzy ludzie przywieźli ich tutaj za darmo spod Medyki wprost do kościoła. Ale co oni potrzebują? To musimy się wczuć w sytuację, w jakiej oni są. A są bezbronni, zostawili dobytek swojego życia i w kilka dni muszą wszystko zacząć od nowa. Z jedną walizką. Są zagubieni, trafiają w środku nocy do obcych domów, zaopiekowani przez obcych ludzi. Oni wsiadają do każdego samochodu, który z dobroci serca chce ich przywieźć. Oni nie wiedzą, czy to są samochody, które może, może ktoś ich chce okraść. No bo do tego byli przyzwyczajeni. My jesteśmy do tego przyzwyczajeni. Kto z nas wsiądzie do obcego samochodu? Prawda? O drugiej w nocy do obcych ludzi? My dzisiaj się umawiamy tydzień czasu, żeby się spotkać na urodziny, żeby sobie życzenia złożyć. Mogę za tydzień wpaść, wiesz, bo teraz zajęty jestem, zajęta jestem. Za tydzień. Może być? Oj nie, za dwa. No dobra, ale to może w jakichś godzinach. No dobra, no to mam dwie godziny wolnego. My żyliśmy w takich czasach, oni też. I teraz to wszystko się absolutnie załamało. Żeśmy z Anetą rozmawiali. E, Powiem ci, ta, ta rozmowa dużo mi dała. Wiesz, ja, ja kilka jeszcze takich wątków wspomnę z tej naszej rozmowy.
Ale wiecie, my musimy wczuć się tutaj jakby w tą sytuację. Tak? A wiecie, że już patologicznie próbujemy pomagać, przynosząc tony jedzenia, tony ubrań. Tylko myślę, że lepszym byłoby te cofnięcie się i zapytanie, okej, no to co potrzebujesz? I wiecie, my nie potrzebujemy skarpetek na tą chwilę, powiedzmy w mojej rodzinie w rozmiarze czterdzieści dwa w dziesięciu sztukach. No tylko moje dzieci są takie i są różne. Ja jestem, mam swoje gabaryty, moja żona również. No i potrzebujemy bardzo konkretnych ubrań. I oni też. Oni potrzebują też e, suwerenności. Oni nie chcą ludzi, którzy będą chodzić z nimi po sklepu i wielkopańsko będą płacić kartą. Oni potrzebują jak najszybciej się usamodzielnić. I chcą tego. Ale w tym wszystkim, jeżeli chcemy pomagać, musimy mieć świadomość, że oni potrzebują też suwerenności, wolności i, i chyba co najważniejsze, poczucia, że jednak mogą coś sami zrobić, mogą sami za siebie powalczyć. I zobaczcie, w tym całym naszym świecie, który no, jeszcze naszym, no bo jeszcze możemy powiedzieć, że my jeszcze funkcjonujemy w taki sposób. Nie chcę straszyć. Być może, daj Panie Boże, będziemy dalej w takim świecie Zachodu, do którego pretendowaliśmy tyle lat i być może daj nam, Panie Boże, żebyśmy w tym trwali. Ale nagle okazało się, że ważne są małe rzeczy. Można skrócać dystans i nie wstydzić się, że się języków nie zna. Można zwyczajnie pomóc. Wiecie, ja nie znam ukraińskiego, ja nie znam rosyjskiego. Ja mówię, słabo mówię po angielsku, taka jest prawda. Mówię słabo po angielsku. Ale nie mam oporu, żeby po prostu łamać, tak? Próbuję mówić po polsku, oni mnie nie rozumieją. Próbuję mówić po angielsku i ja ich nie rozumiem i oni mnie nie rozumieją. No to bierzemy Google Tłumacza, no i to też to tłumaczenie <laughs> myślę, że nie jest wyjątkowe, ale nie ma tego zażenowania między nami, tak? Tylko chęć, autentyczna chęć dogadania się. Zobaczcie, jak niewiele było trzeba, ile? jedenaście dni, tak? dwanaście? I te wszystkie bariery klasowe, etniczne, one w zasadzie na tą chwilę nie są ważne. Tylko słowo klucz na tą chwilę. Dzisiaj w naszych <laughs> schludnych i ciepłych domach odizolowaliśmy się od drugiego, a zobaczcie, jak bardzo nam tego brakowało. Jak ogromną chęć jakby czujemy, że potrzebujemy pomóc, ale nawet nie pomóc. My chcemy być koło drugiego człowieka. Tak naprawdę, i taka jest prawda, my żeśmy się w tym mieszkaniu spotkali Mogę to powiedzieć? Bez maseczek. I w zasadzie może byśmy zrobili to wszystko i trochę szybciej, ale jakoś tak bardzo fajnie nam się też rozmawiało w tym wszystkim. Przy zwykłej pracy. Już od dawna tego nie robiliśmy przecież. Tak więc traktujmy ich jako pełnoprawnych obywateli. Nie narzekajmy na ich miejsca w przedszkolu, ani szkole, że być może nie będą przez jakiś czas musieli stać w kolejce u lekarza, bo to tylko chwilowe. Bo naprawdę oni cenę płacą ogromną. Dlaczego o tym mówię? Bo służba, o której tutaj apostoł Paweł mówi w liście do Koryntian, mówi tak. Nie dajmy w niczym żadnego zgorszenia, żeby służba nie była zniesławiona. Nie możemy pomagać, a jednocześnie liczyć na to, że ta pomoc jest, że ta pomoc może być niezorganizowana. Musimy to robić bardzo umiejętnie, bardzo starannie, dwoma krokami wstecz, obserwacją i dać tym ludziom absolutnej przestrzeni. I teraz powiem coś absolutnie przykrego, ale to muszę powiedzieć, bo, bo to mnie dotknęło. Powiem szczerze, byłem wczoraj w punkcie kryzysowym z naszymi gośćmi i no nie, nie powiem, kto to powiedział, ale powiedzmy, że była ta osoba też z Ukrainy i powiedziała bardzo gorzkie słowa. Mieszka od czterech lat tutaj w Tychach. Znaczy, mieszka w Polsce od czterech lat. Była nikim, tak powiedziała sobie. Była nikim i jest nikim. No bo jak my żeśmy tych ludzi z wschodniej granicy jeszcze traktowali jakiś czas temu? Ja nie mówię o nas tutaj. Dzisiaj stać wielu ludzi na to, żeby pomagać, ale fakt jest taki, że no, ten początek nie był taki prosty. Dlaczego o tym mówię? Bo ta więź jest bardzo krucha. Tak samo jak pokój jest bardzo kruchy. Zobaczcie, nam się wydawało, że żyjemy w świecie, w którym nigdy wojna nie wybuchnie. W Europie? Gdzie w Europie wojna? Ukrainie? Przecież tam razem żeśmy wspólnie niedawno Mistrzostwa Europy organizowali. Stadiony wybudowane za europejskie pieniądze. Wojna tam? Słuchajcie, to naprawdę jest bardzo kruche. Tak samo jak jest kruche to, co się w tej chwili dzieje. Ten odruch, piękny odruch serc, on jest naprawdę bardzo kruchy. Dlatego wracam do tej pierwszej myśli. Modlitwa, dwa kroki w tył, obserwacja i pomoc na tyle, ile nas stać i na tyle, ile możemy. I ona naprawdę może być ta pomoc długofalowa, co się wiąże z tym, że musimy wziąć pod uwagę dłuższy okres czasu pomocy, a nie tydzień czy dwa.
Jest to kruche i dlatego tak istotnym jest, żeby pamiętać, że my nie możemy dać w tej kruchości dać żadnego zgorszenia. Bo jak zgorszymy, to to wszystko upadnie jak domek z kart. I taka jest niestety przykra prawda. Tak więc można byłoby się nawet cieszyć, że po raz kolejny możemy doświadczyć tego pięknego elementu ludzkiego, jakim jest taka szczera chęć pomocy. Ale ona będzie trwała. Tylko wtedy, kiedy będziemy wiedzieli, że to jest niesamowicie kruchy dar. To jest jak bombka taka z takiego delikatnego szkła. Ona jak upadnie na ziemię, jak ktoś coś powie, jak ktoś chuchnie na to, to ona po prostu się rozsypie w drobny mak. Z tego nic nie zostanie. Pokój i ta nasza taka wewnętrzna chęć pomocy, tak, chęć niesienia dobroci i miłości jest naprawdę bardzo krucha. O to trzeba dbać jak na, o największy skarb. Bo myślę, że my dzisiaj się niesamowicie dobrze czujemy w tym takim możliwości niesienia pomocy. Ale to jest naprawdę no, kruche. Dlatego niedziela diakonii powinna być rokiem diakonii, nie niedzielą. Rokiem diakonii, w których my umiejętnie uczymy się sukcesywnie wspierać samych siebie, pomagać, umieć potem rozmawiać o problemach, które niosą się też z pomocą. Wiecie, my teraz zorganizujemy zbiórkę od poniedziałku do środy w Leclercu. Możecie się zapisywać, jest na, na grupie taka, takie miejsce, że możecie w niektórych godzinach stanąć w Leclercu. No to umówmy się szczerze, że no, nie wszyscy z nas stali w sklepie i czekali, jak ktoś coś wrzuci. Nie? To też nie jest bez obciążenia dla nas. Jesteśmy na to gotowi, ale musimy umieć potem o tym rozmawiać, jak się w ogóle z tym czujemy. Słuchajcie, my jesteśmy w absolutnie innej rzeczywistości. Chciałbym, żeby to naprawdę wybrzmiało. Jesteśmy gotowi pomagać, ale to nie będzie wieczne. Dzisiaj musimy to bardzo, ale to naprawdę bardzo mocno o to dbać. Musimy się nawzajem umieć wspierać, jak najmniej komentować, jak najmniej mówić. Słuchać. Teraz jest czas słuchania. I jak możemy, to pomagajmy. Zobaczę, czy jeszcze jakiś akapit mam. Mam ostatni. Jedno zdanie. O tym dzisiejszy tekst, aby nie dawać w niczym żadnego zgorszenia, aby służba nasza nie była zniesławiona. Amen.